Ja naprawdę nie wiem, co ci doradzić. Collegium Humanum czy coś?
A rzekł Pan, niech nastanie zielonyład. I spojrzał na dzieło swoje i stwierdził, że jest dobre.
Droga zawsze prowadziła do celu.
Uroczyście ogłaszam was teraz mężem i mężem.
W świetle świecy powstawała historia.
Dla Boga milion imigrantów to tylko milion szans na okazanie miłości.
To, co odkrył tej jednej nocy, na zawsze zmieniło jego życie.
Nie możemy tak. Nie możemy już patrzeć na płonącą ziemię w milczeniu.
Wierzył, że cierpienie ma sens.
Wezmę to na siebie.
Samotność była ciszą, w której musiał znaleźć odpowiedzi. Nie szukał tylko wiedzy, szukał zrozumienia. Zielony Ojciec, Rafał.